Wiecie, że co jak co, ale na punkcie reprezentacji Polski mam niezłego fioła i dlatego jak tylko zobaczyłem, że kontuzja Arkadiusza Milika jest bardzo poważna, stwierdziłem, że można wymyślić coś, żeby poczuł się lepiej. No wiadomo, to wszystko i tak dzieje się teraz w jego głowie, najważniejsze starcie, ale przygotowałem zestawienie top pięciu napastników, którzy w historii również doznali takiej kontuzji, zerwania więzadła w kolanie. I chcę Wam pokazać te nazwiska, ten ranking top pięciu takich napastników, ile mieli lat, kiedy przydarzyła im się kontuzja i co zdołali osiągnąć później. Jest to materiał, myślę, na tyle wymowny, że nie trzeba nic dodawać. Ograniczyłem się tylko do napastników, a przecież mogłem wspomnieć o Xavim, legendarnym pomocniku Barcelony, który w wieku dwudziestu sześciu lat doznał tej koszmarnej kontuzji. Przez ten rok opuścił większość sezonu dwa tysiące szóstego. Triumf w Lidze Mistrzów przegapił. Co z tego, skoro później był mistrzem świata, mistrzem Europy, zdobywał z Barceloną dosłownie wszystko. Robert Pires miał dwadzieścia siedem lat, grając w Arsenalu, kiedy doznał kontuzji. Wrócił do gry, był główną, główną częścią układanki Arsena Wengera w sezonie niepokonanym kanonierów, kiedy to Londyńczycy nie przegrali w lidze żadnego spotkania. Ale mówię, skupmy się na napastnikach, przejdźmy do tego rankingu. Zaczynamy od miejsca piątego, Ruud van Nistelrooy, pseudonim Ruud van Gaal. Taka sytuacja, że w roku dwutysięcznym miał już praktycznie pewny transfer z P S V do angielskiego Manchester United i problem pojawił się właśnie taki, że doznał zerwania więzadła. Ale trafił do Manchesteru United rok później i w ciągu pięciu sezonów zdobył dla tego klubu sto pięćdziesiąt goli w dwustu dwudziestu meczach. Został też najlepszym strzelcem w historii klubu, jeżeli chodzi o europejskie rozgrywki. Co było później? Trafił do Realu Madryt i denerwował między innymi mnie, strzelając bardzo ważne bramki dla Realu w mistrzowskim sezonie. Miejsce czwarte to piłkarz, który również, tak jak Arkadiusz Milik, zerwał więzadła mając dwadzieścia dwa lata. I co? I jajco, bo nie przeszkodziło mu to zostać najlepszym strzelcem w historii Premier League. dwieście sześćdziesiąt bramek. Alan Shearer, Shearer, którego nawet Wayne Rooney nie jest w stanie dogonić, traci do niego sześćdziesiąt sześć goli i przy obecnej formie nie wydaje się, żeby mógł go hapsnąć. Alan Shearer miał dwadzieścia dwa lata, kiedy doznał zerwania więzadeł, a wszystko co najlepsze było dopiero przed nim. W sezonie dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery sieknął trzydzieści jeden bramek, rok później zdobył koronę króla strzelców, zdobywając trzydzieści cztery gole, co było rekordem i tym samym zwalił wszystkich z nóg. Ogólnie królem strzelców w Premier League został po tym urazie trzykrotnie, dwukrotnie udało mu się ta, ta sztuka w Pucharze UEFA. Można powiedzieć, że coś tam osiągnął i kontuzja jakoś nie wpłynęła na niego fatalnie. Zmieniamy kraj, przenosimy się do Włoch i do legendy Juventusu, Alessandro Del Piero. Był ósmego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Alessandro był dzień przed swoimi dwudziestymi czwartymi urodzinami i dostał od losu dość marny prezent w postaci zerwania więzadeł.
Uraz wykluczył go z grania na dwanaście miesięcy, cztery z nich spędził poruszając się o kulach, ale jak sam mówi, to uczyniło mnie lepszym graczem. Jak uraz zahamował karierę Del Piero? Zdobył pięć tytułów Serie A, czterokrotnie był królem strzelców różnych rozgrywek, w tym w Lidze Mistrzów i w tym w Serie A. Zdobył Mistrzostwo Świata z reprezentacją Włoch, także można powiedzieć, że no, uraz nie przeszkodził mu w zostaniu prawdziwą legendą Juventusu. Miejsce numer dwa to piłkarz, przez którego jestem kibicem Barcelony. Piłkarz, który moim zdaniem z okresu swojej świetności był najlepszym napastnikiem w dziejach, ale jak to z Brazylijczykami bywa niestety, no różnie u nich z utrzymywaniem formy, różnie u nich z głową. Mowa oczywiście o Ronaldo, brazylijskim Ronaldo, genialnym zawodniku, który miał no niebywałego pecha. Pierwszy raz zerwał więzadła, mając dwadzieścia cztery lata. Po rocznym rozbracie z piłką wrócił na boisko tylko po to, by po kilku minutach zerwać więzadło w tym samym kolanie. Łącznie nie grał przez dwa lata i do gry wrócił dopiero w sezonie dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa. Rozegrał zaledwie dziesięć meczów w Serie A, ale zdobył siedem bramek i zaliczył jedną asystę. Czym to skutkowało? Powołaniem na mundial. Na mundial, który oczywiście Brazylia wygrała. Ronaldo został królem strzelców. Po turnieju przeniósł się za czterdzieści pięć milionów euro do Realu, gdzie nadal utrzymywał topową formę i głównym jego problemem już nie były więzadła, tylko problemy z brzuszkiem i z tym, że lubił sobie pojeść. Nie przeszkadzało mu to jednak w zdobywaniu bramek i ta prawdziwa legenda, jak widać, pokazuje, że nawet dwukrotne zerwanie, no coś, co potrafiłoby załamać niejednego człowieka, nie zmieniło historii i sprawiło, że został prawdziwym, naprawdę prawdziwym goleadorem i postacią historyczną, jeżeli chodzi o piłkę nożną. No można powiedzieć, że jego kariera była gruba, nawet pomimo tej kontuzji. Aczkolwiek, chociaż życzę Arkowi jak najlepiej, to z tą grubością nie musi przesadzać, nie? I przechodzimy do miejsca pierwszego. Zawodnik, który również zerwał więzadła, mając dwadzieścia dwa lata. Zawodnik, który strzelił w Ajaxie więcej bramek niż Zlatan Ibrahimowicz i Luis Suarez, kiedy byli w jego wieku. Zawodnik, który ze swoją reprezentacją osiągnął historyczny sukces na Euro dwa tysiące szesnaście. Zawodnik, który sprawił, że w Napoli zaczęto bardzo szybko zapomniano w zasadzie o grubym Judaszu, a stadion brzmiał chóralnym Arkadiuszu Milik. Zerwania więzadła doznał mając zaledwie dwadzieścia dwa lata i choć miał na koncie tak wiele sukcesów, to najlepsze było dopiero przed nim. Tutaj nie podam wam liczb, nie powiem wam, co osiągnie, bo tę kartę musi zapisać sam, a my, my będziemy szczęściarzami, mogąc to po prostu oglądać. Teraz potrzebny jest mu spokój, wsparcie, wiara i tak naprawdę z pracy na boisku musi przełożyć się na pracę z samym sobą, z tym, jak sobie z tym wszystkim poradzi. Panowie, o których wspominałem wcześniej, pokazali, że można. I jestem pewien, że Arek w przyszłości będzie zawodnikiem, który również w tego typu zestawieniach będzie pokazywany i wierzę, że ma wszystko, by być pokazywanym jako osoba będąca na pierwszym miejscu takiego zestawienia, jak przyznacie towarzystwo, jest to zacne. Jestem pewien, że Arek pokaże, że ta potworna kontuzja nie jest przeszkodą w drodze na sam szczyt. To prawda, może nie jest to nic przyjemnego, może teraz trzeba będzie chwilę poczekać, ale jak e, zajebiście będzie to później wszystko smakowało. Arek, czekamy. Czekamy, bo wiemy, że dałeś nam już bardzo dużo, nam, kibicom piłkarskim, kibicom reprezentacji Polski, ale wiemy, że najlepsze, co masz nam do zaoferowania, dopiero nadejdzie. Dajmy Arkowi jak najwięcej fajnych wrażeń pod tym hashtagiem. Wysyłajcie zdjęcia związane z reprezentacją Polski, ze wsparciem dla niego. Naprawdę to musi być niesamowicie budujące widzieć, jak ludzie żyją tym, jak pokazują ci wsparcie i to właśnie, że czekają na twój powrót, a ja jestem przekonany, że będzie to powrót wielki. Skoro mając dwadzieścia dwa lata osiągnąłeś tak wiele, to czego możemy się oczekiwać później? Shearer, Del Piero, Arek Milik. Czekamy.